No cześć, witajcie, nagrałem tutaj akurat Rajd K F C, który szefem był Airtech. Rajd jak rajd, K F C akurat tutaj. No i na razie tutaj mojego komentarza nie będzie, komentarz będzie dopiero przy bossie. Do zobaczenia.
Wciąż jestem tu. Od dawna to wiesz, ciągle walczę o swoje, blokom oddaję cześć. Wciąż jestem tu. To prawda, tak jest, tu wódka kradnie wolność, w zamian łagodzi stres. Wciąż jestem tu. Mam słowa, mam treść, historię naszych ulic, sam nie wiem, która część. Wciąż jestem tu. Hejterom mówię cześć, nie przebierając w słowach, to kurwa mam was gdzieś. Kocham to życie, zapraszam w moje strony. To ziomuś jeden pewnik w tym zbiorze niewiadomych. Ciągle w to gram, ulica zbiera plony. Ja znam to od podszewki, jak większość mych znajomych. Są tu też panie, co znają te numery. Najlepsze specjalistki od dobrej atmosfery. Wciąż jestem tu. Budzę się z nimi w łóżku, lecz nic się nie układa, jak w bajce o Kopciuszku. Wbijam w to chuj, poznałem w życiu dramat. Idę wyprostowany wśród tych, co na kolanach. Wciąż jestem tu. Już od samego rana, gdzie ludzie swoje szczęście wciąż przeliczają w gramach. Ziomka w kajdanach wyprowadzają z klatki. Ja znam na własnej skórze te wzloty i upadki. Tu nastolatki sprzedają swoje dusze. To syf dla uwikłanych w najgorsze scenariusze. Wciąż jestem tu. Od dawna to wiesz, ciągle walczę o swoje, blokom oddaję cześć. Wciąż jestem tu. To prawda, tak jest, tu wódka kradnie wolność, w zamian łagodzi stres. Wciąż jestem tu. Mam słowa, mam treść, historię naszych ulic, sam nie wiem, która część. Wciąż jestem tu. Hejterom mówię cześć, nie przebierając w słowach, to kurwa mam was gdzieś. Do góry głowa, ziomuś w końcu się uda. Wiem, że nie jestem Bogiem, lecz i tak będę czuwał. Masz silną wolę i to jest, bracie, piękne. Możesz tym rozporządzać, jak mój ziomek procentem. Hip-hop i hejter, te daremne rozkminy. Najbardziej żenujący ze szczebli tej drabiny. Wciąż jestem tu. Znam tych, co mają ikrę, tu większość z małolatów już teraz chce być sitkiem. Wbijamy wciąż w hejterów i ich matki. Pryszczate niedojeby z pieprzonej pierwszej ławki. Spluwam przez bark i pokrywam się dumą. Nie musisz się wywracać, by poprawić mi humor. W myślach mnie klniesz, mi kurwa to nie robi. Ja nigdy, przyjacielu, nie zawrócę w pół drogi. Śmieje się brat i znów zabieram głos. I znoszę bez szemrania to, co przynosi los. Wciąż jestem tu. Od dawna to wiesz, ciągle walczę o swoje, blokom oddaję cześć. Wciąż jestem tu. To prawda, tak jest, tu wódka kradnie wolność, w zamian łagodzi stres.
Wciąż jestem tu. Mam słowa, mam treść, historię naszych ulic, sam nie wiem, która część. Wciąż jestem tu. Hejterom mówię cześć, nie przebierając w słowach, to kurwa mam was gdzieś. Pierdolę cię, jak zęby na mnie ostrzysz. Ten układ, mój koleżko, już nie może być prostszy. Ja mam to coś, tu prawdziwi nie giną. Ty spierdalaj do kumpli, powymieniać się śliną. Choć liczysz hajs, nawijasz o kryzysie, to jawne zaprzeczenie wszystkiego, co dziś słyszę. Wciąż jestem tu. Ty wtedy też tam byłaś, trochę wstyd opowiadać, lecz przyjemnie wspominać. Wciąż jestem tu. I w myślach cię rozbieram, chcę cię taką jak wtedy, a nie taką jak teraz. I ciągle widzę, jak znów lądujesz na dnie. Mówisz tu o skromności, ale zbyt wiele pragniesz. Wciąż jestem tu. I wiem, co ze snu budzi, w tych miejscach zapomnianych przez Boga i przez ludzi. Ten rap cię studzi, docieram do umysłów. Jak znowu piszesz o mnie, to opuszczaj cudzysłów. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność. Twoja niunia chce być ze mną tutaj, ciągnąć i słuchać o tym, jak kurestwo traktujemy z buta. W lokalu upał, chyba pięćdziesiąt stopni. Ona czwarty raz podchodzi mi szepcze, weź mnie dotknij. Mówi, że kocha i nie jest hipokrytką i ceni fakt, że moje życie ciągle zmienia hip-hop. Ma złe maniery, wszystko na bakier i pieprzy mi coś o tym, że rozstała się z chłopakiem. Poprawia włosy, chce poznać każdy detal i pyta, czy małolat to naprawdę brat P Z. Ma brudne myśli, gestami prowokuje. Nie wiedza ją zabija, ale wiedza zamorduje. Jej pieprzona mieścina jest jak dziura w mapie Polski. Patrzy na mnie, pyta, czemu jestem taki szorstki. Mam swoje obowiązki, lecz tego nie zrozumie. Daleko i do takiej, która ma miliard w rozumie. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność. Ja tak jak ty też mam swoją czarną listę, na której wszystkie argumenty za są oczywiste. Tu mam swoją ekipę i wersy zaufania dla wszystkich tych, co podzielają moje przekonania. Choć czasem mam wrażenie, że idę drogą donikąd, nie dostanę ziomuś odznaczenia za własne ryzyko. Słyszałem od niej, że cieciu mi zazdrościsz, twoja żona nie wyszła za ciebie wyłącznie z miłości. Bohater drugiego planu, tak wtedy cię nazwała. Nie wspomnę już typało, że się przy tym rozbierała. Zróbcie hałas, Ja wkurwiony coraz bardziej, zechcesz śmierci dużo szybciej niż ta sama ciebie znajdzie. To nie niewinny sen dziecka, hejterzy będą w szoku. Wygraliby z pewnością plebiscyt na kurwy roku. W moim oku widzisz drzazgę, w swoim zobaczysz chuja. Żyjesz suko, bo twój stary kiedyś w kurwie się zabujał. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność. Posłuchaj mnie uważnie, podróbko fifty Centa. Ja daję rap ulicom od zawsze, nie od święta. Weź zapamiętaj, kto gra tu pierwsze skrzypce, kto ma szacunek ludzi, kto pierdoli policję. Raperzy wszelkiej maści chwytają pióra w dłonie. No dobra, włącz mi demo i obudź mnie pod koniec. Przepraszam cię, że ziewam, lecz nie przewalam tempa. Twój rap może i żyje, ja nie wyczuwam tętna. Weź sobie zapamiętaj, to syf dla patologii, dla wszystkich tych skurwieli, których wykarmił chodnik. Posłuchaj tej melodii, nie bronię się przed niczym. Wciąż z liderami ligi, dla dzieciaków z ulicy, dla wszystkich tych, co twierdzą, że los nie rozdał równo, dla wszystkich, którym życie na tacy niesie gówno, dla wszystkich, którzy dumnie wypiją nasze zdrowie, dla wszystkich, co tej nocy ruszają na zarobek. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność. Trzeba grać w to, być tu, mieć to. Trzeba mieć to, być tu, grać w to. Masz przepychać się łokciami, a nie kurwa stać na baczność.
Dobra, dochodzę już do komnaty bossa i tutaj akurat jest boss. Bijemy go. No boss jest dość yy, mocny, ale na szczęście holki nas leczą, więc zawsze jest plus. Yy, jak, jak ktoś ma kartę kurczaka, to może ją ubrać jeszcze na przykład młode piskle lub inną taką wróżkę i wtedy będzie pięćdziesiąt procent więcej yy, uderzał ze swoich umiejętności, więc to jest przydatne na ten rajd. No a taki Yayamaru jest pod atrybutem ognia, więc nie możemy ubrać takiej karty, a zwykłą kartą będzie trudno nam grać. Więc otóż najlepiej to zrobić Jajama, dwanaście jajamaru lub trzy holki, albo można zrobić dwanaście jajamaru, dwie holki i na przykład jeden kurak. Oczywiście możecie wymyślać sami, na przykład trzynaście jajamaru i dwie holki. To jest zależne od was, jak jesteście szefem. Ja pozdrawiam cały team, który był ze mną tutaj. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Lajkujcie, jak się podobało, jak się nie podobało, to łapki w dół. Komentarze możecie pisać. Dobra, dzięki, nara.